Klientów by wam spadło, gdybyście ten, zrezygnowali z alkoholu.
<laughs> Niektórzy twierdzą, <laughs> że przychodzą na ten rejs tylko dla tego kieliszka alkoholu, nie?
Ja będę, no, tylko po to. Ja wiem, to prosecco, kurwa.
Mówią, gdzie jest ten kieliszek prosecco? Bo myśmy głównie po to przyszli.
Tak. Ja pamiętam, jak w Sopocie rozmawiałem tu z kolegą, yy, to właśnie on mówił, to, że to prosecco jest.
<laughs> No.
<laughs> Ja to zapamiętam.
To jest, to jest kluczowy argument.
Tak, tak.
<laughs> No.
Pierdolę. Dla przeciętnego Kowalskiego, kurwa.
<laughs> Ale...
Ja niestety nie piję i tu będę rozmawiał z załogą, żeby to ujebać, kurwa.
<laughs> Ty, ale możemy zrobić rejsy tematyczne bezalkoholowe.
No. Tak.
Robimy tematyczne rejsy dla kobiet.
Z marihuaną, kurwa.
Z marihuaną. To ja ostatnio miałem takie zamówienie, klient, stały klient, co roku ze mną pływa. To on mówi, Dominik, my byśmy chcieli z tobą i my byśmy chcieli zioło w pakiecie. <laughs>
No wody terytorialne można wszystko, kurwa. No nie, tu nas, tu nas pan prokurator nie sięgnie, kurwa, wiesz.
Tak, tak, także jest duże poczucie wolności. <laughs> Policja rzadko podpływa.
Ty, żebyśmy nie wypłynęli za strefy te, bo ja mam zakaz opuszczania <laughs> kraju, kurwa.
No właśnie, ty, bo ja słyszałem coś, Karolak ci tam docinał, że ty nie możesz z Polski wyjeżdżać.
Tak. No tak, no bo Karolak mi nałożył, wiesz, kaganiec, kurwa.
Serio?
No, no aktorzy wkurwieni, że wiesz, mi zasięgi idą, oni mają pizdę, kurwa.
Aha, aha, aha. <laughs> Oni mają posłuchę.
No.
<laughs> Nieźle, nieźle.
Wiesz.